Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was na Mierzymy, mierzymy sieciówkowe. Jako że jeszcze nie udało mi się dotrzeć do sklepu <laughs> stacjonarnego Mohito, żeby zrobić Wam przegląd, to postanowiłam, i nie wiem kiedy dotrę tak naprawdę, postanowiłam, że zamówię trochę rzeczy ze strony, właśnie, nie wiem, nie pamiętam tylko, czy tutaj wzięłam same nowości, czy wzięłam też coś z tego Mid-Season Sale. Zobaczymy, po prostu jak zawsze linki będziecie mieć w opisie. Także dzisiaj robimy mohitowe, mierzymy z mohito, bywa różnie. Czasami znajduję tam perełki, rzadko, ale się zdarza, a czasami no nie do końca, ale wiem, że część z Was po prostu lubi ten sklep. Ja też, że tak powiem, nie przekreślam sklepów, daję szansę kolejną i kolejną i kolejną i kolejną. Więc tak, Mohito ma dzisiaj kolejną szansę, zobaczymy, co tutaj jest. Jeżeli jesteście ciekawi, co zamówiłam, co zmierzymy, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawcie kciuka w górę. Możecie subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, tak, <laughs> pozwalam Wam. I oczywiście możecie również śledzić mnie na Instagramie. Taki cringe'owy suchar na początek. A teraz już, słuchajcie, otwieramy pakę, bo mam pakę dzisiaj i zaraz będziemy po kolei tutaj wyciągać, przyglądać się temu, co zamówiłam i mierzyć. Rzecz numer 1 jest to trencz jeansowy. Jeansowy niebieski trencz. I tak szczerze to już na pierwszy rzut nie do końca mi się podoba ten jeans po prostu. Wygląda tak mało jakościowo, powiedzmy tak. Rozmiar 40, 279 zł. Tutaj będą trzeszczeć drzwi od balkonu, bo koty chodzą w kółko. Pokój, balkon, pokój, balkon i tak dalej. No, tak, teraz Kiro. Kiro to w ogóle otwiera na pełnej, wiadomo czym, te drzwi, tak podchodzi, opiera się łapami i te drzwi walą po prostu mi tam w biurko. A Maciek tak, taki cicho ciemny. Ale dobra, słuchajcie, trencz. Przejdźmy do trencza. No nie wiem. Nie wiem jak tak. Denim mi się nie podoba. Jest taki niebieski, ale to jest taki jeans bardzo śmierdzi. To jest taki jeans, który kojarzy mi się z jeansem z Shein, jak młodsi teraz mówią Shine. Z jeansem z Shein, z jeansem z jakichś butików z lat 2000. I ten ostry zapach taki, wiecie, tej chemii używanej do jeansu. No niekoniecznie. No ale zobaczymy, no może będzie fajnie wyglądać. Natomiast ten jeans po prostu jest też miękki. I jak ma być coś jeansowego, jakiś trencz, to ja wolę, żeby ten jeans był po prostu sztywny, bo ogólnie sztywne trencze ze sztywniejszych materiałów, one po prostu dużo lepiej leżą. Tutaj obawiam się, że może być różnie. Może tak, tak Wam pokażę. Rękawy takie wykończone tutaj na zatrzask, tak jak takie denimowe kurteczki. Tutaj widzę, mamy też patki u góry i też, o Jezu, to są srebrne guziki z napisem Mohito.
Tak. Czy on jest zapinany? Jest zapinany tutaj. Na razie na niego narzekam, ale może się okazać, że mi się bardzo <laughs> spodoba, jak go założę. Zapinany na srebrny zamek, tak ramoneskowo nawet powiedziałabym. I tutaj mamy też z boku kieszenie i z zamkiem, i z klapkami. Widzę, że ma jakieś tam rozcięcie niewielkie. Tak, on jest cały zapinany. To jest tak jakby trencz ramoneska. To jest tak, no, taka hybryda. No bo popatrzcie, jest zapinany jak ramoneska tutaj wszędzie, ale długość jest płaszczowa, więc też w sumie taki ciekawy jakiś twór. Cena 280, tak jak Wam mówiłam. Zobaczmy jeszcze, co mamy w składzie. Chociaż ja tutaj nie przewiduję jakiejś sztucznizny wielkiej. 77% to jest bawełna, 23% poliester. To jest dużo poliestru. I pierwsza podszewka to 100% bawełny, prawdopodobnie tutaj podszewka jakiejś kieszeni albo coś. To jest dużo poliestru jak na jeans, to nawet w jeansach sprawia, że one nieładnie się układają. Jestem lekko zniesmaczona, <laughs> ale może zaraz się tutaj będę cieszyć i mówić, a cudownie mi. Także zobaczmy. Powiem Wam, że bardzo jestem ciekawa, jak to będzie leżeć. Taki ciężki dosyć jest ten trencz. O, trencz, no właśnie, ta hybryda, powiedzmy tak. Mam bluzę pod spodem. Specjalnie założyłam taką nie za grubą, nie za cienką. Jest ok rozmiarowo. Zobaczę sobie teraz ja, jak to tutaj wygląda. Tak se, o. Taki, no, płaszczyk bardziej niż trencz. Tak wygląda z boku. Nie jest zły, powiem Wam. Myślałam, że będzie gorzej. Nie jest zły, ale też szału nie ma dla mnie za bardzo. Zwiążę może ten pasek i ten zapach, jak mnie to denerwuje. Ja czasami, jak mi się jakaś rzecz bardzo podoba, to kupię o takim właśnie zapachu. Tym, on jest taki jakiś chemiczny, octowy, nie wiem, tak mi się kojarzy, jakiejś chemii, ale nie lubię. Strasznie śmierdzi, aż dusi, chloru bardziej, o! Taki chlorowy zapach. A związany, no nie, nie wygląda dobrze. Nie w tym rozmiarze może, nie wiem. No tu jest wszędzie dobry, ale tutaj jest wąski po prostu. O fu, jak śmierdzi. Oh, niedobrze mi się robi, także ściągam, słuchajcie, jestem na nie, na ten fason, jestem na nie, na ten materiał. Nie wyglądał aż tak źle rozpięty, jak myślałam, że będzie wyglądał, ale ten zapach to jest po prostu nie do zniesienia. Także idziemy dalej. Rzecz numer 2 to też jest okrycie wierzchnie i ma tak piękny kolor, że normalnie się mało nie sikam. <laughs> 180 zł, satyna, rozmiar 40. Ojejku, a co tutaj jest na rękawie? O. <laughs> Dobrze. Ale popatrzcie na ten kolor. On jest boski. Piękny po prostu. Jaki ładny kolor, jak mi się podoba. To jest bomberka. Taka bomberka nie za długa, nie za krótka. No właśnie, to nie za długa, nie za krótka trochę mnie martwi, bo ja wolę albo krótka, albo długa, a nie w kij, ni w oko. I rękawy, no cała satynowa, tak wyglądają wykończenie rękawów. No to może bardzo kiczowato wyglądać. Jak się zostawi kiczowato, to będzie kicz na całego. Tutaj tak wykończona, mamy srebrny zamek. A może da się obronić ten kicz. Zobaczymy. Tutaj jeszcze są kieszenie, ale ten kolor jest przecudny, jak mi się podoba. Mamy podszewkę, ona ma lekkie wypełnienie i cena 180, nie wiem czy powiedziałam, rozmiar 40, będę się tak w kółko powtarzać, jeżeli już powiedziałam. No i prawdopodobnie będzie tutaj full syntetyk, bo zazwyczaj też sieciówkowe. Maciuś, proszę to zostawić. Sieciówkowe kurteczki tego typu raczej są syntetyczne. 100% poliamid, jeżeli chodzi o materiał pierwszy, 100% poliester, jeżeli chodzi o wypełnienie, 100% poliester, jeżeli chodzi o pierwszą podszewkę. Wiecie, co zauważyłam? Maciek, nie wolno! Przepraszam, że tak klaskam głośno. Maciek, on w ogóle nie słucha. Psik, psik. Zauważyłam i boję się nawet sprawdzać, że moja torba, w której schowałam taką szoperkę różową z, nie pamiętam, z Tomiego czy z czegoś tam, którą kupiłam sobie w zeszłym roku, może to była z Gesa chyba nie. Nie wiem. Widzę, że ten worek, w którym ona jest, ma ślady pazurów. Nie, boję się patrzeć po prostu, co oni mi zrobili i nie wiem, który, ale Maciek jest totalnie nieusłuchanym kotem. Mówię do niego psi, I don't care. Słuchajcie, zaczęłam zasuwać szafę. I don't care. Stoi i trzyma łapy. Dopiero jak go szafą przepchnęłam, to sobie poszedł. Nie słuchasz mnie, dziadzie stary. Nie słuchasz mnie. Się patrzy. A Kirosław się patrzy na niego jak zabójca. <laughs> Dobra, słuchajcie, kocie opowieści. O, i jeszcze widzę, że tu na karku jakby było mało tego wszystkiego, bo to mamy taką blaszkę z napisem mohito. Mnie to zawsze jakoś tak odrzuca. Nie wiem dlaczego. Nie lubię takich dodatkowych elementów. Ja wiem, że marki chcą pokazać, że ten projekt jest ich projektem, ale jakoś tak nie do końca to lubię. I o to, co mamy na rękawach. Tu jest taka taśma z takim czymś. Taki pasek po prostu. No, coś takiego. Nie zauważyłam tego, jak ją zamawiałam. Ja ją zamówiłam właśnie ze względu na kolor. I z jednej strony jest kiczowata bardzo, ale z drugiej strony bardzo mi się kolor podoba, więc może coś z tego będzie. Zmierzmy. Dobra, tego to byłam ciekawa. Tak.
Ta kurtka przypomina mi takie laski z lat 2000 około, z czasów tamtej mody, które lubiły chodzić na dyskoteki. I do tego nosiły materiałowe dzwony z rozcięciem od wewnątrz, zdecydowanie dzwony takie, że tu był materiał opięty, a tam się robił dzwonek. I robiły sobie perłowy makijaż. Tak mi się kojarzy ta kurtka. Natomiast, czekajcie, to się da odpiąć w ogóle? Czy się nie da? Da się. Natomiast ona sama w sobie jest bardzo ciekawa, bardzo charakterystyczna i taka odważna. To i trzeba przyznać, można ją na pewno świetnie zestawić. Ja ją po prostu założyłam do tego, co mam na sobie, takiego najprostszego zestawu. Biały top i po prostu niebieskie dżinsy. I nie wygląda to dobrze i w życiu bym tak nie wyszła na ulicę. Ale do jakiejś coś fancy można by to wystylizować. Można, to na pewno. Natomiast ja chyba powiem Wam jakoś tak, nie, że nie mam odwagi, bo takie rzeczy, jakie ja nosiłam, to myślę, że mało kto <laughs> nosił, ale z czasem się uspokajam, wiecie? I teraz widzicie mnie w takich normalnych rzeczach, a ja potrafiłam normalnie śmigać do pracy w Irregular Choice'ach, takich platformach wielkich, drewnianych z jakimiś sercami i tak dalej. Ubierać się bardzo kolorowo. Zresztą na początku kanału jeszcze to trochę było widać, jak zaczynałam kanał. A teraz po prostu starość, nie radość, uspokoiłam się. Tak wygląda z tyłu. Moim zdaniem bardzo ciekawa kurtka. Jedyne, co ją szpeci, to ten element, bo dodaje jakiejś takiej kiczowatości według mnie. Ta tasiemka tutaj. Taka kiczi się robi przez to. Taki mały detal, znaczy bardziej kiczi niż jest. No nie wiem, jest ciekawa na pewno. Taka i też pozytywna, powiem Wam. Czuję wesołość taką czuję, jak ją mam założoną. Taki pozytywny vibe. Więc dla odważnych, wydaje mi się, do jakichś ciekawych stylów jak najbardziej. A ja pasuję. <laughs> No, idziemy dalej. Kolejna rzecz to jest coś w groszki. I jest to bluzka, tak? Ja wzięłam bluzkę? Ej, czekajcie, bo coś... Tak, to jest bluzka, ale ona jest taka elegancka. O, ciekawa. W sensie elegancka, w groszki. I to jest w ogóle, mamy tak, groszki białe tutaj, takie jakby nadrukowane i groszki czarne plumeti, czyli z takiego meszku jakby. Jest ażurowa, no nie, to tak jakby nie jest coś, co jest mi potrzebne, ale jakoś tak, nie wiem, na modelce wyglądało to bardziej codziennie, a teraz tutaj widzę, że tu jest dekolt serduszko, tu mamy dużo różnych falban, tutaj jest rękaw z takim guziczkiem, perełką. I to jest takie jakby trochę baskinkowe właśnie, jak widzicie w pasie, i jeszcze jest falbana z przodu i taki ogon tutaj wisi i no właśnie, ta część Tutaj na plecach też widzę, że jest, ma podszewkę. No i właśnie ten dół jest taki baskinkowy. Czemu mi się wydawało, że to jest takie troszkę bardziej chill, a to jest takie, no, dla mnie hipereleganckie. Ja nie noszę na co dzień takich rzeczy, ale do jakichś spodni bardziej eleganckich, czy do spódnicy na jakąś imprezę nawet, to myślę, że mogłoby być niegłupie. Ja to zmierzę do zwykłych jeansów, bo nie będę teraz przegrzebywać szafy i szukać jakichś eleganckich, które mam gdzieś schowane totalnie nie wiadomo gdzie. Zresztą ja nie mam takich hipereleganckich, ewentualnie lniane szersze spodnie, a to nawet by nie pasowało. Więc założę do jakichś jeansów jasnych czy ciemnych. 130 zł, rozmiar 40. Tak zerkam, czy one się w końcu uspokoją. Kiro już się uspokoił i sobie leży na łóżku, a Maciek jeszcze coś tam, jeszcze, o, próbuję wejść pod kocyk. Tak, dobra. 100% poliestru, jeżeli chodzi o materiał pierwszy, 98 poliester, 2 elastan, jeżeli chodzi o materiał drugi i pierwsza podszewka 100% poliester, więc jest to bluzka syntetyczna. Tak. Coś takiego. Jakoś tak, wiecie co, zobaczyłam ją i tak czuję to obco, że to tak jakby to na pewno ja to <laughs> zamówiłam, nie wiem. No ale dobra, mierzymy. To jest dziwna rzecz i ciekawa rzecz. Jest dziwna, ale też ciekawa. Słuchajcie, nie dopięłam, boję się, bo to jest ten taki cienki zamek, a tutaj już mi tak zaczyna przylegać. To jest ten taki najcieńszy zamek, te takie liche, co często strzelają, więc boję się. Ona powinna być zapięta dotąd, tak? No mogłabym zapiąć, ale to by było na ścisk. Już bym była wepchnięta w nią, wciśnięta, a nie chcę zniszczyć, słuchajcie. To jest coś takiego. Założyłam do zwykłych jeansów. No sylwetkowo to robi świetną robotę, powiem wam. Bardzo mi się podoba, tylko że musiałabym mieć rozmiar większą, wychodzi na to. W sensie sylwetkowo, no tutaj jest inaczej to. O, a może tak do dołu bardziej? Tu jest trochę luźna, ale to tak ma być, nie? Bo mamy te luźniejsze rękawy, jest ta falbana. Taka ciekawa rzecz. Nie wiem, ciężko mi nawet powiedzieć, bo to jest absolutnie nie w moim stylu rzecz. Wzięłam ją chyba właśnie ze względu na ten skos, że tutaj mnie coś zaciekawiło, że coś innego. Natomiast no absolutnie nie jest to rzecz w moim stylu. Jeżeli chodzi o te miski, musimy się temu przypatrzeć dokładnie, bo ja mam biustonosz sportowy, ale ona ma sama w sobie miski jeszcze tutaj takie. No to ten dekolt by był bardzo głęboki wtedy, jakbym nic pod spodem nie miała, a zasadniczo no ona ma taka być właśnie, bez niczego pod spodem. Tutaj bardzo ładnie sylwetkowo się układa, jak tutaj się robi ciaśniej i rozchodzi się właśnie ta część, o, jakby to złapać chociaż tutaj trochę. Czekajcie, no nie, no niedobne, boję się. O tak.
To tutaj ładnie zaokrągla biodra. Baskinka to jest zresztą fason dla osób, dobry fason dla osób, które mają taką sylwetkę jak ja, czyli bardziej prostą, bez wcięcia w talii. Więc tutaj no byłoby to ciekawe, na pewno. Nie do jeansów, tak jak mówiłam, mierzę do jeansów, ale nawet do takiej ołówkowej spódnicy jakiejś, mogłoby to fajnie wyglądać na jakieś rodzinne imprezy i tak dalej. No i tyle, no co, nie wiem, co Wam mam powiedzieć. Tak chciałam to bardziej pokazać, bo jest to ciekawa rzecz. No jest to syntetyk, ale z drugiej strony jest też cały prześwitujący, no i ten dekolt tutaj. Tu, ja w ogóle ten dekolt to mam luźny. Patrzcie. O, tak jakby tu jest niby ta miska, ale tutaj sobie mogę wywijać wszystko, więc tu jest luźna, a w talii u mnie jest trochę za ciasna. Więc też od razu taka podpowiedź, że ona rzeczywiście może być fajna dla sylwetek, gdzie ta talia jest węższa, a tutaj w biuście może nie mamy trochę więcej, no ale trochę więcej niż ja. No gdzie te proporcje są troszkę inne, troszkę chociaż choćby to, że wcięcie w talii, nie? Bo gdybym ja miała wcięcie w talii o 10 cm mniejsze, byłabym w niebie, to miałabym mniejszy rozmiar i od razu by to wszystko lepiej przylegało. Tak, także tak się nagadałam, pokazałam. Trochę kiczi, ale można coś z tym zadziałać. Ciekawa jestem, co wy sądzicie o tej konkretnej rzeczy. Co sądzicie o tym? Wiecie co, ja aż sprawdzę, czy to jest moje zamówienie, bo jakoś... Nie, no moje, no moje. Nie wiem, coś... Poprzeoczałam dużo rzeczy, mam wrażenie, bo następna rzecz to jest koszula. I gdybym widziała te guziczki i zwróciła na nie uwagi, to ja bym jej nie zamówiła po prostu. Taka koszula pięknie wygląda. Mamy tutaj takie luźniejsze rękawy. Wzór jest prześliczny. Taki kwiatowy, różowy, troszkę pomarańczu. Właśnie takie jakby ombre kwiatowe, nie? Od góry więcej i przechodzi w coraz mniej. Taka koszula lekka. I tutaj jest wiązana pod szyją, z tego co widzę. Więc nie, też może nie jest to motyw, który lubię, ale można je nosić tak po prostu rozwiązane. I jest zapinana na guziki. I te guziki to dla mnie jest koszmar po prostu. Psujący wszystko. Takie guziki. Czyli ze złotem. Takie, co by widać je było. Nie wiem, nie zauważyłam, ale słuchajcie, to też jak ja zamawiam ze strony, no to po prostu zamawiam to, co mi się podoba. I nie mam tak, że jak się zamawia na przykład z zamiarem kupienia, to się ogląda tą rzecz takiego, że na pewno chcielibyśmy to zostawić, to się ogląda tak dokładnie, wiecie, z każdej strony. A jak ja zamawiam do filmów, to zamawiam, o, to mi się podoba, to jest fajne, pyknę sobie parę zdjęć, dobra, no to to zamawiam i to zamawiam. To nie jest tak, że ja się jakoś tak strasznie przyglądam i dlatego takie rzeczy też mi po prostu później umykają. Ale to jest kwestia tego też, że to, że mi coś przeszkadza, mi się nie podoba, to nie znaczy, że na przykład Wam przeszkadza, nie? Bo komuś mogą się takie guziczki podobać. I ani to nie jest złe, że mi się nie podobają, ani to, że komuś się podobają, też nie jest złe, więc jest okej.
Tak. Tak wygląda ta koszula. Co mamy tutaj na rękawie? Też taki guziczek. Bardzo fajny, lekki materiał, taki prześwitujący troszkę, ale taki przyjemny. I tu widzę, mamy znowu kolejny zastępczy koszmarek. I jeżeli chodzi o skład, to jest to 100% bawełny. Dużo tego także i zmierzmy. Bardzo przyjemna jest, powiem Wam, ta koszula, jak ją tak założyłam, tak do ciała. I fasonowo też nie jest najgorsza. Czekajcie, muszę troszkę lustro przekręcić, jak zawsze. Ja sobie, kurczę, ustawiam to lustro zawsze i patrzę i zawsze ustawię tak, że coś jest nie tak. Przyjemna jest. Popatrzcie, jak ładnie te rękawy są przybufowane przez ten materiał. Widzicie? One nie są takimi smętnymi korniszonkami obwisłymi, tylko tu się tak pięknie to układa. Z tej odległości w lustrze nie widzę tych guzików, więc mi nie przeszkadzają. Długość taka, bardziej to jest, wydaje mi się, koszula do włożenia w spód, w coś, niż tak solo. Długość jest taka przed pupę. Pokażę Wam też z tyłu. Jest okej. Jakby wymienić jej guziczki na przykład, dla mnie to jest okej. I czuć tą taką lekkość w niej. Myślę, że to widać też, nie? Że ona jest taka przyjemnie lekka. Podciągnę teraz rękawy. Widzę, że nie ma tutaj żadnej elastyczności w rękawach, tylko Jezu, jakie nici tutaj jakieś sterczą. Tylko też jest właśnie to zapięcie takie na mankiet, więc to nie do końca, bo już czuję, że ja to podciągam, a to zaczyna zjeżdżać. Lepsze są, jak jest jakaś gumeczka taka tutaj, tego typu rękawy bufkowane. No i możemy ją tutaj zawiązać też pod szyję w ten sposób, chociaż zawsze moim zdaniem jakoś tak lepiej takie rzeczy wyglądają o tak, jak się puści właśnie te sznurki. No tutaj te guziki są dla mnie słabym punktem, są straszne po prostu. Ale tak z większej odległości też nie jakoś widoczne, więc może do przeżycia nawet. Może troszkę za bardzo na nie histeryzowałam i dramatyzowałam, o tak powiem. Bo samej koszuli oddaję honor, jest przyjemna po prostu, jest fajna. Spójrzcie tak. Taka trochę boho też, przez to tak mi się kojarzy. Czy do jeansów, czy do jakiejś spódnicy. Przyjemna koszula, naprawdę. Jestem tak pozytywnie zaskoczona nią. Pokażę Wam jeszcze może tak i sama sobie też zobaczę, jak ją tak wrzucić w ten sposób. No, bardzo przyjemna. Leciutka, nie czuć jej, więc taka dużo powietrza nam wpuszcza, jest taka przewiewna fajnie. Ja akurat mam biustonosz sportowy, taki ciemniejszy, ale myślę, że do jakiegoś cielistego też spoko to będzie, nawet właśnie z samym biustonoszem, bo ona ma tą przeźroczystość, ale nie taką nadmierną, więc jestem na tak, nie zostawię jej, bo nie urzekła mnie tak, żebym pragnęła ją zostawić, żeby, wiecie, muszę to mieć, ale jest naprawdę fajna. I ostatnia rzecz to jest zapinana bluza.
Wygląda bardzo tandetnie. Wygląda tak... Chociaż kurde, nie wiem. Dobra, pokażę Wam. Niebieska z taką stójką tutaj. No i znowu złotem świeci trochę za mocno jak dla mnie. Tak to wszystko jest takie ozłocone <laughs> bardzo. Tu mamy kieszenie takie z klapkami, takie ozłocone to mohito zawsze jest. Nawet na tych troczkach tutaj, troczki nawet ozłocone muszą być. Tutaj lustrzane. I materiał wygląda, powiem Wam, tak sobie. O, znowu mamy tutaj blaszkę, że co by wszyscy wiedzieli, że jesteśmy fankami mohito. 40 rozmiar tutaj wzięłam. Ja się śmieję, słuchajcie, ale Wy już wiecie, bo może być tak, że ja się śmieję z niektórych tych rzeczy, że coś mi się nie podoba, a już zdążyłam w Waszej czasoprzestrzeni to założyć i mi się bardzo podoba. Nie wiem, ja tego nie wiem, Wy to już wiecie. No ale zwracam uwagę na te rzeczy, które mi się po prostu, wiecie, podobają czy nie podobają. Tutaj na pewno kolor jest śliczny. Lubię takie kolory, dobrze się w nich czuję. Fason też jest niegłupi, tylko ten materiał wygląda tak... Trąci myszką, o, powiedzmy to tak. Trąci myszką, taką straganową trochę myszką. Trąci myszką. Tak. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bardziej się spodziewałam, że to będzie bluza z takiego materiału, który nam się bardziej bluzowo właśnie kojarzy i wtedy ten fason byłby spoko, a to jest taki, jak czasami macie w mohito albo w RESERVED takie śliskie materiały, śliskie spodnie, joggerki, śliskie bluzy jakieś tam, takie śliskie. Dobra, materiał. 78% to jest poliester, 18% to jest wiskoza, 4% to jest elastan. Jeśli chodzi o skład, to tyle. Także to jest cały skład. Kolor jest bardzo fajny, no i fason myślę, że też nie będzie głupi, ale samo jakoś tak wykończenie i materiał nie do końca do mnie przemawiają. Także zmierzmy. Last but not least, słuchajcie. Zobaczmy tę bluzę. Tak wygląda. Więc tu nam się robi taki kołnierzyk właściwie z tej stójki, jak jest rozpięta. Cienki materiał, to Wam mówiłam. Ściągacz dosyć mocny, ale rękaw też takiej długości dłuższy jest. Długość samej bluzy taka, do połowy mniej więcej pupy. No i tutaj te klapki. Tak szczerze to chyba no nic szczególnego. Już nawet pomijam ten materiał, który nie do końca mnie przekonuje. Ale nawet fasonowo. Takie coś zwykłe po prostu. Nothing special. Nothing special. Zapnę jeszcze i zobaczymy, jak będzie wyglądać właśnie z tą stójeczką tutaj ewentualnie.
Tak. Czekajcie, damy ściągacz tak. <laughs> Nie, nie jestem na tak. Nie jestem na tak, słuchajcie. To była ostatnia rzecz na dziś. Ciekawa jestem, co sądzicie o tym zamówieniu z Mohito. No dla mnie koszula ta w kwiaty była fajna, bo była taka fajna po prostu. I ta kurtka odjechana to też jest coś, co... Powiem tak, 10 lat temu, może 12, ja bym ją zostawiła i robiłabym jakieś totalnie crazy zestawienia z nią. I tak bym chodziła. Natomiast teraz bardziej takie rzeczy mi się podobają, niż je noszę. Może tak. Ale to były takie dwie najciekawsze dla mnie rzeczy. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas, że się dobrze bawiliście. Czasem jest lepiej z tymi sieciówkami, czasem jest gorzej, wiadomo. Tak czy siak. Mam nadzieję, że ten czas był po prostu miło przez Was spędzony. Nie wiem, czy tak można powiedzieć. Miło spędzony czas przez Was, tak. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!